Witam serdecznie, sklep wędkarski Trotka. W sklepie stacjonarnym znajdziecie bardzo, bardzo dużą ofertę firmy Feederbait, od zalewajek różnego rodzaju, boosterów, po przynęty, cinkersy, wszystkie smaki cinkersów, bardzo popularne przynęty mikrony, które bardzo cieszą się dużym powodzeniem wśród zawodników. Mamy także wszystkie zalewajki, nowości, na przykład ananas brzoskwinia, truskawka, słodka kukurydza, już taka kultowa pozycja ochotka konopie czy epidemia. Z serii Ochotka Konopie, Epidemia znajdziecie u nas też zanęty, pelety. Są też pelety z tych nowych serii truskawki, właśnie Sweet Corna. No i oczywiście topowa seria Prestiża. Są to pelety Prestige przeznaczone do łowienia rekreacyjnego, jak i zawodniczego oraz zanęty na bazie mączek rybich, bardzo dobrze, bardzo dobrze sprawdzające się do metody w paczkach tych mniejszych oraz tych dużych, dwukilogramowych. Także jeżeli chodzi o Feederbaita, na sklepie stacjonarnym mamy bardzo dużą ofertę. Zapraszamy Was, wpadajcie do nas do sklepu właśnie pod produkty Bartka Lelka firmy Feederbait, które sprawdzają się naszym klientom rewelacyjnie. Pozdrawiam.